Witaj, nagrywam przekaz, jasność, której potrzebujesz. Tasuję te karty i już dwie tutaj się pchają do przekazu. Okej, tu jest jakiś proces, tu jest jakieś, jakieś przejście. Um, I to przejście wywołuje ogromny chaos w tobie. Tracisz entuzjazm, radość z tego, co robisz. Mm. I słyszę, że to minie. Ale jakaś transformacja jest konieczna, by coś nowego mogło się zadziać. A tym nowym, myślę, jest tutaj relacja. Dla jednych to będzie relacja romantyczna, dla jednych to będzie przyjaźń, dla jeszcze innych będzie to relacja z samym sobą. I relacja z samym sobą jest bazą do tych innych relacji. Pamiętajmy o tym. Jeśli nie kochamy siebie, to będziemy w tej drugiej osobie szukać tego, czego sami sobie nie dajemy. Znowu miłość, znowu nowy początek. Słyszę entuzjazm do jakiejś relacji. Tutaj został rozwalony z jakiegoś powodu. Może to nie była ta relacja. By odkryć e, miłość w sobie. Także tak czy siak, tutaj jest zakończenie takie dla Twojego obecnego stanu, dla Twojego obecnego procesu, że sielanka, błogość, miłość, przepiękne, harmonijne relacje.
To jest wejście w nowy czas, czas pełen miłości. Niech Cię ta transformacja nie zwiedzie i ten chaos. Niech Cię nie przekona, że coś jest nie tak, bo tu wszystko będzie dobrze. I znowu jest kolejny as. Macie trzy asy. Trzy asy. To jest wszystko nowe. Nowe doświadczenia, nowe możliwości, nowe pomysły. Może jakiś twój plan, jakiś pomysł, coś, czego bardzo chciałeś, zostało tutaj zburzone, ale po to, by było jeszcze lepiej. I być może nawet to jest tylko jakiś twój wewnętrzny proces. Może to nie dotyczy niczego ani nikogo tak naprawdę. No jeśli temu się przyjrzymy tak szerzej, no to y, wszystko, co jest na zewnątrz, dotyczy tylko i wyłącznie nas samych, bo jeśli w nas coś porusza, to znaczy, że tutaj jest coś w nas, czemu należy się przyjrzeć. To jest proste, wszyscy o tym wiemy, ale tak jak zawsze mówię, my zapominamy o tych prostych rzeczach, najprostszych, najważniejszych. No i ten wewnętrzny twój proces. Oddzieliłeś się od siebie, by znów się ze sobą połączyć. Już pomijając to, co wszystko na zewnątrz. By jeszcze bardziej otworzyć to swoje serce, by jeszcze bardziej być w przepływie. I ten nowy początek będzie przepiękny. Bo to tak jest, że trochę zamykamy to serce, żeby później znowu je otworzyć. I znowu trochę zamykamy, żeby znowu się otworzyć, jeszcze bardziej, jeszcze głębiej, jeszcze lepiej. Bo jeżeli mamy zamknięte serce, no to tych pięknych relacji nie będzie. Tych pięknych doświadczeń. Dziesiątka kielichów jest zawsze dla mnie, że lepiej być nie może. I tu jest bardzo dużo tej emocjonalności.
I jeszcze rycerz. Rycerz różdżek. Ten entuzjazm wróci do Ciebie jakby na wyższym poziomie. Będzie jeszcze więcej pasji, jeszcze więcej inspiracji, także daj temu procesowi się dopełnić, dokończyć i jakby masz tutaj potwierdzenie, że wrócisz um, do tego miejsca, gdzie byłeś jeszcze na wyższym poziomie, na lepszym poziomie. Będzie jeszcze lepiej. Jakby nie jesteś też tu sam. Jesteś sama. I te asy otaczające dziesiątkę kielichów to jest jakby też podkreślenie tego nowego, pięknego początku. Wiecie co, naszykowałam tu sobie książkę, żeby jakby ta książka w ogóle totalnie mówi, ma inne znaczenie niż te, które ja sobie wyuczyłam, nadałam kartom. Zobaczymy, co tutaj jest napisane, jaka jest tu prognoza tej dziesiątki kielichów. Całkowito, całkowita jedność z kimś, kogo się kocha. Wspaniała, porywająca miłość, udane życie małżeńskie, trwała przyjaźń, szacunek społeczny, sukces towarzyski, pełna realizacja planów, spokój wewnętrzny, słuszne przekonanie o własnej wartości, altruizm, równowaga emocjonalna, ślub, zawarcie małżeństwa z miłości, wsparcie i zrozumienie ze strony bliskich, dobry nastrój, pełnia życia, poczucie szczęścia, poprawa stosunków w już istniejących związkach, renesans w małżeństwie, wejście na wyższy etap rozwoju duchowego, wykorzystywanie zebranych doświadczeń, oddalenie obaw i lęków. Przewidywane kłopoty nie nadejdą lub będą znacznie mniejsze. Spełnienie w miłości, przypływ sił twórczych, nowe projekty i możliwości w pracy artystycznej, miłość do ojczyzny, ślub własnego dziecka. Więc tu jest to spełnienie, pełnia. Mm, właściwie akurat w tym wypadku tutaj potwierdziło się to, co mówiłam. Troszkę Wam tutaj y, dodałam. Mm. Czy coś tu jeszcze? Wyjmę jakąś jeszcze kartę po prostu.
Więc tutaj wyszedł jakby odczyt głównie o relacjach, o jakiejś relacji. Albo nowe relacje, albo odświeżenie tych już istniejących. Lecz ja tutaj bym bardziej była przekonana, że tu jest, chodzi o jakiś nowy związek. Bo są te asy, połączenie bratnich dusz, e, Archanioł Gabriel, uwolnij ciemne myśli i uczucia, poproś o czyszczenie i poddaj się przemianie. No, ta wieża mogła wywołać te ciemne myśli i uczucia po to, by byś mógł to zalchemizować. Także możesz tu poprosić o wsparcie. Poczekajcie. Co może, co nam powiedzą? Kurczę, wyciągam talię, a tu pod spodem też jest Gabriel. Um, to jest czas, by być zobaczonym. Nie bój się swojej siły i swoich darów. Znowu uderzył mi ptak w okno, więc tutaj potwierdzenie. Idę zobaczyć, włączę pauzę, czy coś mu się stało. Czy ptaki po prostu kiedyś mnie, mnie wykończą. Ja nie mogę patrzeć na to, jak one walą mi w tą szybę i coś im się dzieje. Po prostu już tyle ptaszków tutaj musiałam pochować, że za dużo tego. Chyba zbyt bardzo się tym przejmuję. No dobra. Wróćmy do tego przekazu. Nie wiem, co z tym ptaszkiem na razie. Jest to taki maleńki, maleńki ptaszek, maleńka sikorka. One tu sobie zrobiły przy oknie moim gniazdo. I chyba jakby źle wymierzył ten ptaszek wlot do tego swojego gniazda. Jakby dochodzi do siebie na parapecie, ale nie wiem, czy dojdzie do siebie, wątpię. Szczerze mówiąc. Mm. Nie wiem, czy mam um, to odbierać jako jakiś znak. No chyba nie chcę. Chyba na razie nie chcę. To czas, by być zauważonym. Nie bój się swoich, swojej mocy i twoich darów. Kiedyś usłyszałam w jakimś filmie: twoja twarz jest po to, by być widzianą. Twój głos jest po to, by był usłyszany. I to mi się bardzo spodobało.
Myślę, że to jest głęboka prawda. Po coś tu jesteś. Uznaj swoją moc, swoją wartość. Wykorzystaj swoje dary. One są dla ciebie, ale też po to, by byś dzielił się nimi z innymi. Te ciemne myśli, uczucia jeszcze tutaj mnie wołają. Możesz sobie wyobrazić. Możesz sobie wyobrazić, że okej, ja wiem, jak to zrobimy. Mm. Poruszymy po prostu energię teraz. Ja poproszę Archanioła Gabriela, ty też możesz poprosić, żeby oczyścił teraz twoje ciemne myśli, uczucia. Ja również wysyłam do ciebie energię, która ci w tym pomoże, która ciebie wesprze. Jeśli chcesz, to po prostu napisz przyjmuję albo powiedz sobie w sercu przyjmuję oczyszczenie. Lubię poruszyć energią dźwiękiem również, więc prosimy o wsparcie w tym procesie, o zharmonizowanie tego chaosu. I wyobraź sobie, jak przez twoją głowę, przez czubek głowy napływa do ciebie taka świetlista, złoto-biała energia, wypełnia twoją głowę. Wszystko, co ciemne, rozpuszcza się, odpada.
Teraz to światło spływa dalej przez Twoją szyję do Twojej klatki piersiowej. Teraz jeszcze niżej. Cały Twój brzuch, cała górna część ciała, aż po same końce palców u rąk są wypełnione tym pięknym światłem. Wszystko, co ciemne, rozświetla się. Wszystko, co ciężkie, odpada. Teraz jeszcze Twoje nogi również wypełniają się tym przepięknym światłem, tą przepiękną energią. Całe Twoje ciało jest rozświetlone, oczyszczone. Cała Twoja energia jest teraz oczyszczona.
Teraz możesz otworzyć powoli oczy i wrócić. Choć nie mówiłam, byś się zamknął, byś się zamknęła, ale mam nadzieję, że choć troszkę ulgi to przyniosło. I na pewno nie mam już potrzeby wyciągania większej ilości kart. Trzymajcie się ciepło. Przytulam Was. Buziaki.